Witam ponownie, a więc kontinuum ostatniego odcinka, czyli tak jak tutaj atakuję flotą tą, którą walczyłem, która pokonała jedno upadłe imperium i inne, czyli dwa rodzaje pancerników. Nic na razie nie zmieniałem. Próba, no, zaatakowali, zobaczymy, jak wyjdzie. Atakujemy centrum, czyli huba. Jest tutaj 369, 70 plus 30 baza. Natomiast moja flota ma 4 razy 4 razy 8, tutaj są duże braki. O, zobaczymy, jak to będzie. Tutaj widzę, zbliża się flota sojusznicza, ona do środka wpada, wlatuje, więc zobaczymy, co będzie robić w środku. Czy będzie atakować, czy... Tutaj widzę, ten przylatuje. Żadnej inicjacji, unikająca. Dobrze, to w takim układzie <clears throat> próba, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Są. Czy ta flota sobie w ogóle poradzi? No to się teraz zaczęło.
Okej. Jest straty. 14, 14, 9, 6. Straty są bardzo duże. Okej. Co zostało? No to jednego zabito. To uzupełnimy. Więc tak, no. Duże straty, bardzo duże straty. Co teraz? No w sytuacji, jeżeli to musimy teraz tymi flotami całymi, to pewnie już wszyscy, większość wie, trzeba uszkodzić, zniszczyć tą planetę, tą świat maszyn, jakbym to nazwał. Okej. Okej. Na razie to będą... No nic, trzeba dobudować floty. Ale czy takiej? No wygląda na to, że nie takiej. Trzeba coś zmienić. W międzyczasie to się będzie bombardować. Ja może to troszkę spowolnię. Powracając do tej floty, czyli biorąc pod uwagę tą flotę, najsłabszym ogniwem są punkty kadłuba. Czyli pasowałoby jakąś broń użyć, która bezpośrednio niszczy kadłub. Dodatkowo, no, która ma jakieś może śledzenia, ponieważ broń, którą posiadam, nie ma takiej tej funkcji. <laughs> Natomiast te wszystkie ich okręty są, no, mają dosyć wysoki współczynnik uników. Co by to mogłoby być? Zarząd projektant okrętów, nowy projekt, pancernik, coś na długim zakresie prawdopodobnie. Tu mamy, o, coś w tym stylu. Emiter skoncentrowanych błyskawic. Uszkodzenie, odnawianie, celność 100%, zasięg 150, 100% przebijalność, osłona i pancerz. Bezpośrednio na kadłub. Ok. Tutaj. Tutaj, tutaj.
Co tu można jeszcze zrobić? Może tak? Może nie, a może tak? Osłona, osłona kadłub. Chyba słabe te kadłubki mają. Dobrze, damy to jeszcze. No i co tu można jeszcze dać? Też dezintegratory. Auto uzupełnienie. I w związku z tym, że oni mają pancerz, bonusy, to zwiększymy jednak osłony. Dobrze, zostawimy tak. Okej. Jak zwrócimy uwagę, no ma namierzanie 35, celność 100%. Kadłuby są bardzo słabe, powinno to być. No i standardowo może korwety. Jeżeli chodzi o korwety, no to niestety nie mam nadal dewastatorów, więc nawet jeżeli tu dam dezintegrator, to tutaj nie mam dewastatora. Osłona kadłub. Technologia. 50, 50. 25, no mogłoby być termojądrowe, to jest bieżąca. Dobrze, na razie tylko będę budował w takim układzie. Co to było? To. Te pancerniki. Dobrze, a więc raz, dwa, trzy. Okej. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Gdzie jeszcze mam tutaj? Tutaj. No dobrze, to zbuduj. Raz, dwa.
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Po trzy. Każdej stacji. Tutaj mam też trzy. Raz, dwa, trzy. Mam coś jeszcze, mam coś. Trzy, trzy, trzy. Sobie tu gdzieś jeszcze jest jakaś... Tu jest, tu buduję contingency. Contingency. Tu nie ma, tu mam jeszcze 3. Raz, dwa, trzy. Już nawet nie wiem, ile tego jest. Jeszcze zbudować pasowałoby z 3. Tu jest, tu jest. Tu jest. Ile mam tutaj? 3. Raz, dwa, trzy. Ok. Dobrze, puszczamy. Jakie są tam skutki tych bombardowań? Bardzo słabe. No, flota jest o połowie zredukowana. Było około 700 ileś. To ma w tej chwili 376. Jak widać, nikt się nie kwapi do pomocy. Jest, leci coś, leci, leci. Powoli to idzie. 5%.
Tutaj coś się dzieje. A więc właśnie odbudowywuje się. No, statki, floty, okręty, które są budowane, no to nie są okręty na upadłe imperium. Więc to jest duża szansa na tego gada. No nie wiem, czy tymi okrętami rozbiję to. 8.
Survey complete.
246. Znikomy postęp. Bardzo znikomy. Coś tam idzie w dół. Jeszcze gdzieś wybudować. <clears throat> Może tutaj zrobimy jeszcze jedną stocznię. I tu dwie, trzy stocznie. Dobrze. Dobrze.
Okej, to myślę, że zrobię taki promo może jeszcze z 5 minut. No tak jak mówię, no tutaj mamy upadek imperium, które po prostu dosłownie no 5 lat byłoby praktycznie po nim, 10 może, że tutaj SI się jakoś tak mobilizuje. Na razie się to tak rozszerza, jak się rozszerza. Ja w tej chwili jestem na etapie budowy okrętów właściwych, ponieważ jeżeli chodzi o pojedynczy okręt, to tak jak najbardziej nie ma wielkich strat, natomiast te ich bazy są mocne. Okej. Niech nie ma pomocników. Trochę się przedłuży to wszystko. Okej. Czyli tak, no tą flotą, pozostałością po trzeba po prostu, zniszczenia muszą być stuprocentowe, ona się wtedy rozpada, dla tych, którzy po prostu nie wiedzą. Tu jest pasek postępu, czyli planeta zniknie. No i na następnym etapie no, będę ewentualnie starał się wyeliminować to źródło, żeby SI się bardziej zajęło tutaj tym upadłym. To źródło i albo to, no, to będzie zależało od tego, jak się będzie sytuacja rozwijać. Na tę chwilę dziękuję, ewentualnie w jakiś porównawczy film podejrzewam, że jeszcze wyślę, jeśli chodzi o atak już właściwą flotą. No, właściwą jak nie właściwą, bo całkowicie nie jest zmieniona. 80, 60, 80. No jest praktycznie połowa, 2/3 jest po prostu zniszczona. Okej, na tę chwilę dziękuję za obejrzenie. Ewentualnie do następnego.